Cześć, z tej strony Marcin Krzemiński i witam Cię w kolejnym wideo z serii WordPress od podstaw. W tym wideo pokażę Ci, jak zarządzać motywami. Dzięki motywom będziesz w stanie wyróżnić się na tle konkurencji. Na rynku znajduje się bardzo wiele darmowych, jak i płatnych rozwiązań, jeśli chodzi o motywy. Ceny motywów, jeśli chodzi o rozwiązania profesjonalne, zaczynają się od około $30. Tak więc za kwotę 120 zł możesz zakupić profesjonalnie wyglądający motyw i wyróżnić się na tle konkurencji. Natomiast jeśli nie posiadasz takowego budżetu, nie masz się o co martwić, ponieważ WordPress ze względu na swoją popularność oferuje tak naprawdę dziesiątki tysięcy darmowych szablonów, dzięki czemu nie inwestując ani złotówki, również możesz wyróżnić się na tle konkurencji. Zanim zaczniemy, jeszcze jedna taka mała uwaga. W kontekście WordPressa i tego, jak strona czy też blog internetowy wygląda, należy rozróżnić kilka pojęć. Przede wszystkim dwa pojęcia: motywy i szablony. Motyw, inaczej zwany skórką, to tak naprawdę całość, ogół tego, jak wygląda Twoja strona czy też blog internetowy. Natomiast szablon jest to pojedynczy plik wchodzący w skład motywu. Tak więc miej to na uwadze, ponieważ i mnie czasami zdarza się błędne określenie motywu i mówię na to szablon. Oczywiście mam na myśli w tym momencie motyw. Tak więc pamiętaj o tym. Szablon to jest coś małego, pojedynczy plik wchodzący w skład motywu, inaczej zwanej skórką. Na początek pozwól, że pokażę Ci kilka popularnych stron, które zajmują się sprzedażą profesjonalnych szablonów. Wśród tych stron przede wszystkim można oczywiście wyróżnić templatemonster.com i po przejściu na tą stronę w menu głównym zlokalizuj motywy WordPress. I jak widzisz, strona ta udostępnia w tym momencie blisko 1800 profesjonalnie wyglądających szablonów i podzielona jest ona na kilkanaście kategorii, z których możesz sobie wybrać. W momencie, jeśli tworzysz powiedzmy bloga czy też stronę internetową związaną z komputerami i internetem, przechodzisz do interesującej Cię kategorii i po załadowaniu tej kategorii Twoim oczom ukażą się wszystkie szablony dostępne właśnie w tej kategorii. Oczywiście znajdują się tutaj podkategorie, czyli komputery, hosting, internet, oprogramowanie, bezpieczeństwo informacji, komunikacja itd. Dzięki najechaniu na miniaturę danego motywu możesz zobaczyć podgląd. Możesz także wejść dodatkowo w szczegółowy opis, a także przede wszystkim zobaczyć demo na żywo, czyli zobacz live demo i dzięki temu będziesz mógł sobie zobaczyć, jak ten szablon będzie wyglądał, będzie się prezentował w momencie, jak go zakupisz i zainstalujesz na swojej stronie czy też blogu internetowym. Dodatkowo Template Monster udostępnia takie fajne narzędzia, dzięki którym przetestujesz, jak strona czy też jak motyw prezentuje się na urządzeniach mobilnych, czyli na tablecie, na smartfonie, tak więc bardzo przydatne narzędzie. I jak widzisz, ceny tych motywów zaczynają się od około 300 zł, także nie jest to może najtańsze rozwiązanie, natomiast jak widzisz, te motywy wyglądają naprawdę profesjonalnie. Ok. Kolejną stroną, która tak naprawdę jest jednym z liderów rynku, jeśli chodzi o sprzedaż motywów WordPressa, jest themeforest.net. I w momencie, jeśli odwiedzisz tą stronę, zlokalizuj w menu głównym WordPress i jak widzisz, tutaj znajduje się już troszeczkę więcej tych motywów, tak? Ponieważ jest tutaj ich blisko 7000 i w momencie, jeśli sobie posortujesz według ceny, zauważysz, że ceny zaczynają się od 29 dolarów, czyli tak jak wspomniałem na wstępie, za cenę około 30 dolarów, czyli 120 zł, możesz sobie zakupić już profesjonalnie wyglądający szablon. Kolejna strona to strona woothemes.com i tutaj także możesz zakupić oczywiście motywy. Z tego, co widziałem wcześniej, ceny zaczynają się od około 80 dolarów, natomiast możesz także kupić sobie taką paczkę za kilkaset dolarów i mieć dostęp do wszystkich motywów, które zostały stworzone do tej pory i zostaną stworzone w przyszłości przez wszystkich ludzi pracujących dla WooThemes. Ciekawostką może być dla Ciebie oczywiście informacja, że WooThemes zostało jakiś czas temu zakupione przez firmę Automattic, czyli ludzi, którzy stoją za WordPressem. Ok. Kolejna z ciekawych witryn oferujących sprzedaż motywów to Elegant Themes i działa ona tak naprawdę w takim samym systemie jak wspomniane wcześniej WooThemes, czyli możesz sobie zakupić pojedynczy szablon, a także możesz wykupić sobie odpowiednią licencję i mieć dostęp do wszystkich motywów, które zostają tutaj udostępnione dla wszystkich użytkowników. I jedną z ostatnich witryn, którą chciałbym Ci pokazać, która oferuje sprzedaż motywów, jest strona internetowa themify.me i tutaj działa to tak naprawdę na tej samej zasadzie, tak? Masz dostępną liczbę motywów, które możesz sobie oczywiście przeglądać, możesz odpalić ich demo i w momencie, kiedy jesteś zainteresowany, możesz sobie wybrać odpowiednią licencję. Tak więc tak wygląda kwestia, jeśli chodzi o motywy profesjonalne, motywy płatne. Oczywiście linki do tych wszystkich stron zamieszczę pod tym wideo, także nie musisz ich przepisywać z ręki. Będziesz mógł sobie kliknąć na opis pod tym wideo. A teraz zajmiemy się motywami darmowymi, czyli bez inwestycji, bez nakładu jakichkolwiek pieniędzy. Zainstalujesz sobie bardzo ciekawy i wyjątkowy motyw, dzięki czemu będziesz także wyróżniał się na tle konkurencji. Aby to zrobić, oczywiście należy przejść do kokpitu i w menu po lewej stronie, w sekcji wygląd, należy zlokalizować motywy.
I jak widzisz, w tym momencie znajdują się trzy standardowe motywy, które instalowane są z WordPressem: 2016, 2015 i 2014. Na samym wstępie może taka mała uwaga. Jeśli masz zainstalowaną całą masę motywów i tak naprawdę korzystasz tylko z jednego, może to powodować problemy, ponieważ w motywach, które nie są aktualizowane, mogą znajdować się luki bezpieczeństwa i roboty spamerskie, czy też innego rodzaju roboty, które zajmują się włamaniami na strony oparte na WordPressach, mogą wykorzystać tą lukę. Tak więc jeśli nie korzystasz z danego motywu, po prostu go usuń. Tak więc ja w tym momencie, w związku z tym, że motyw 2016 jest aktywny, usunę te dwa motywy, ponieważ po prostu chcę sobie zaoszczędzić miejsce na serwerze, a także nie ma potrzeby, abym trzymał te motywy zainstalowane. Oczywiście w momencie, kiedy będziesz chciał jeden z tych motywów z powrotem zainstalować, będziesz mógł sobie po prostu dodać go jako nowy i ponownie go aktywować. Także kliknij na miniaturę poprzez najechanie na szczegóły motywu i w prawym dolnym rogu wybierz usuń. OK. I tak samo z 2014. Szczegóły motywu, usuń i OK. W tym momencie dostępny jest tylko jeden motyw, tak więc dodajmy nowy motyw, aby wzbogacić wygląd naszego bloga. Kliknij na dodaj nowy i jak widzisz, masz do dyspozycji 15 wyróżnionych motywów. Możesz także przełączyć sobie na popularne, ostatnio zmodyfikowane, czyli takie, do których zostały ostatnio wprowadzone jakiekolwiek aktualizacje, a także ulubione. Jeśli oznaczyłeś motywy jako ulubione na stronie wordpress.org, możesz przeglądać je tutaj i możesz po prostu podać nazwę użytkownika i pobrać ulubione. Dodatkowo znajduje się tutaj coś takiego jak filtr właściwości, dzięki czemu możesz sobie tak naprawdę przefiltrować według koloru, układu, właściwości, według tematu. I jak widzisz, tutaj dostępne są filtry w języku polskim, natomiast najczęściej w momencie, jeśli szukasz motywu, należy używać niestety, ale słów w języku angielskim, ponieważ motywy, które udostępniane są za darmo na platformie WordPress.org, po prostu opisywane są w języku angielskim, tak aby były dostępne dla jak najszerszej rzeszy użytkowników. Jeśli śledzisz tą serię, to pewnie zauważyłeś, że wrzucam tutaj testowe wpisy związane z gotowaniem. Także spróbujmy zainstalować szablon powiązany z gotowaniem. Wpiszmy cooking I szablonem, który mnie interesuje, jest szablon ten zaraz po lewej stronie, ponieważ wygląda on bardzo smakowicie. Możesz sobie kliknąć szczegóły i podgląd, aby zobaczyć, jak on wygląda i jak się prezentuje. Podobnie jak w przypadku Template Monstera, WordPress także udostępnia możliwość podglądu, jak ta strona, jak ten motyw prezentuje się na urządzeniach mobilnych, takich jak tablety czy też smartfony. Tak więc wygląda on całkiem fajnie. I w momencie, jeśli jesteś zainteresowany instalacją, możesz kliknąć właśnie w tym oknie zainstaluj, bądź też po prostu po najechaniu na miniaturę kliknąć zainstaluj. W tym momencie paczka instalacyjna zostaje pobierana i instalowana. Czasami wybrany motyw wymaga instalacji motywu nadrzędnego, także po prostu jeśli taka sytuacja się pojawi, nie przeraź się tym. Dzięki motywowi nadrzędnemu po prostu motyw, który Cię interesuje, będzie mógł działać prawidłowo. Ok, i teraz motyw został zainstalowany i teraz należy go włączyć poprzez kliknięcie na ten link. Włącz. I jak widzisz, włączono nowy motyw. I teraz jak wejdę na moją stronę internetową i odświeżę, to tak ona właśnie w tym momencie wygląda. Jak widzisz, wygląda tutaj to zupełnie inaczej w porównaniu do tego, co było wcześniej. Mamy bardzo fajne, ciekawe i smakowite zdjęcie w nagłówku. Mamy tak zwany motyw parallax, czyli przewijanie tła na różnych płaszczyznach. Mamy inną czcionkę tytułu i przede wszystkim wygląd oczywiście, który z pewnością będzie wyróżniał tego bloga na tle konkurencji. Ok, i teraz wprowadźmy kilka ciekawych modyfikacji. Przechodząc do menu personalizacja, będziemy mogli zmienić niektóre ustawienia naszej strony internetowej czy też bloga. Ok, pierwszą rzeczą, jaką należy zmienić, będzie branding i wpiszmy tutaj tytuł witryny. Marcin gotuje. Opis. Kulinarne przygody Marcina. Zapisz i opublikuj, aby zapisać te zmiany. Dodatkowo polecam Ci także zajrzeć do sekcji widgety. Dzięki widgetom będziesz mógł sobie zaznaczyć, jakie elementy mają być wyświetlane w danych sekcjach Twojego motywu. W zależności od tego, jakie sekcje udostępnia na widgety Twój motyw, może być to po prostu prawa kolumna, lewa kolumna, stopka i tak dalej. Jeśli chodzi o motyw Delicious, który w tym momencie jest aktywny, mamy dostępną sekcję Primary, a także Footer 1.
Możemy nimi zarządzać także bezpośrednio tutaj z menu po lewej stronie w sekcji widgety. I jak widzisz, ja w sekcji primary wcześniej sobie przygotowałem elementy i wrzuciłem tutaj tekst krótko o mnie, gdzie znajduje się po prostu dwa zdania, krótkie informacje na temat tego, o czym jest ten blog, listę czy też drzewo wszystkich kategorii, a także najnowsze komentarze. Dodatkowo masz także widget footer 1, 2, a także 3, dzięki czemu będziesz mógł sobie po prostu w trzech kolumnach umieścić informacje, które będą znajdowały się w stopce właśnie tego motywu. I jak widzisz, w momencie, kiedy odświeżę sobie stronę, wszystko prezentuje się bardzo fajnie. Mamy tutaj tytuł, który przed chwilą zmieniliśmy, mamy opis witryny, po prawej stronie krótko o mnie, drzewo kategorii, najnowsze komentarze i oczywiście wszystkie wpisy, które zostały wcześniej umieszczone. Weekendowe gotowanie z galerią zdjęć. Także wszystko prezentuje się tak, jak powinno. Tak więc tak wygląda kwestia, jeśli chodzi o motywy. Dzięki motywom, tak jak wcześniej wspomniałem, możesz przede wszystkim oczywiście wyróżnić się na tle konkurencji, zainstalować je w bardzo łatwy sposób. Jeśli posiadasz jakieś wolne środki, oczywiście namawiam Cię do skorzystania z wcześniej wspomnianych płatnych platform udostępniających profesjonalne motywy WordPressa, ale oczywiście nie ma takiej konieczności, ponieważ jeśli rozpoczynasz swoją przygodę z blogowaniem, prawdopodobnie nie masz ogromnego budżetu na to, aby stworzyć swoją stronę czy też bloga internetowego i jak widziałeś, istnieje bardzo wiele motywów, które można zainstalować za darmo, można je skonfigurować w dowolny sposób i dzięki temu wyróżnić się na tle konkurencji. Ok, myślę, że to tyle, jeśli chodzi o sekcję motywy. Ja oczywiście zachęcam Cię do pozostawienia komentarzy w sekcji pod tym wideo. Jeśli będę znał odpowiedź, to postaram Ci się oczywiście pomóc. Dodatkowo oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za Twoją uwagę. Pozdrawiam serdecznie, Marcin Krzemiński.